Teraz mamy otwory już przygotowane, ale teraz do tych otworów potrzebujemy coś włożyć, żeby to nam się trzymało. Dlatego też używamy sobie kołków, bierzemy sobie kołeczki, które możemy sobie mieć w pasie, oczywiście, tym naszym monterskim, i wkładamy sobie kołeczki. Tutaj jak widzisz, jeden mi delikatnie odjechał, ale to nie będzie miało aż takiego znaczenia, bo możemy sobie na blaszkach troszeczkę podregulować te przewody, więc sobie wkładamy wszędzie, w każdy nasz nawiercony otwór kołeczki i dobijamy je sobie młotkiem. Gdy już nasze kołki są w ścianie przygotowane, musimy sobie teraz wziąć blaszki, takie jak najmniejsze, bo tam będą tylko dwa przewody nam przychodziły, i sobie wkładamy gwoździka w taką blaszkę. I co robimy? I wbijamy go dokładnie naszego, w nasz kołek. Jak montować blaszki? Jak gęsto? To już wszystko zależy od Ciebie. Jeśli będziesz układał na jakimś materiale, który jest bardzo, bardzo dobry i bardzo mocno trzyma te kołki i te gwoździe, to Ty sobie możesz montować co trzydzieści czterdzieści centymetrów nawet, bo ten przewód będzie się trzymał. Ale jeśli chcesz, żeby były te blaszki, żeby przewody były prosto, nie blaszki, tylko żeby przewody były ładnie prosto, to tych blaszek polecam stosować w miarę dużo. Czyli tak jak tutaj mamy, co piętnaście, piętnaście centymetrów jest ok. Przybijamy sobie kolejne blaszki.